Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was jak zwykle z haulem zakupowym. Przychodzę na zakupy, to po prostu to nagrywam. Byłam trzy dni u mojej kuzynki, piątek, sobotę i niedzielę. I przyjechałam wczoraj wieczorem. I no niestety no lodówka była, że tak powiem, no nie, nie całkiem pusta, bo jeszcze trochę rzeczy miałam. Miałam trochę owoców, miałam, mam wodę, ale musiałam dokupić to, co najpotrzebniejsze, a ponieważ była promocja na polskie masło, to kupiłam. Trzeba po prostu dobrze się rozglądać i dobrze zaglądać do kartonów, bo okazało się, że popatrzyłam, no nie ma już masła, nie ma, już nie dostałam. Były dwa kartony puste, ale stał trzeci karton, który był odwrócony tyłem i na nim jeszcze było inne masło położone. I ja tak odsunęłam to masło, patrzę, jest! Pracownica Biedronki mówi tak, no proszę, pani znalazła masło. Mówię, a wszyscy mówią, że nie ma. Udało mi się. No i tam było dużo, bo to cały karton był z tego polskiego masła, tylko że był przykryty innym masłem. Także mi się udało, kupiłam sześć kostek, także jestem szczęśliwa, <laughs> że znowu mam zapas. No dzisiaj takie zakupy nie za duże. Chciałam kupić arbuz, ale nie był pokrojony i był y, ponad pięć kilo arbuz. No nie no, ponad pięć kilo, to, to nie wiem ile ja dni musiałabym jeść, żeby go zjeść. Bardzo lubię y, arbuz, ale no niestety za duży dla mnie. Wydałam sto dziesięć złotych. Także zaraz Wam pokazuję, co ja takiego kupiłam. Kupiłam cztery bułeczki w hercie i tu mam te sześć kostek masła polskiego. O, może tak będę pokazywać. Te sześć kostek. Także zaraz podkładam do zamrażarki. Wzięłam galaretki Gelwe. To są borówkowe. I muszę Wam powiedzieć, że chciałam truskawkowe, ale z Gelwe nie było. Winiary owszem były, ale są droższe. W każdym razie te były po niecałe dwa złote. Coś do przegryzki słodkiego <laughs> wzięłam sobie bonitki, takie ala, ala jeż, jeżyki. Kupiłam taką wcierkę do włosów, jantar. Wy już to znacie, bo ja, ja to często w Denko pokazuję albo w poleceniach różnych. Papryki wzięłam, tak jak mówiłam, bo były na promocji, były po dwanaście, coś niecałe dwanaście złotych. Wzięłam też dwa banany średnie, bo będą potrzebne do galaretki. Wzięłam też jabłka, czempiony były, no trzy pięćdziesiąt niestety, ale tańszych nie ma, więc jak są na promocji, to ja zawsze kupuję. Ja lubię jabłka i codziennie je. Jabłuszka muszą mnie być. Sok multiwitamina, ten, który lubię najbardziej, z Tymbarku. Tak się zastanawiałam, ile ja mam soków. Mam jeszcze dwa całe. <laughs> No to dobrze. Jeść nie woła. <laughs> Cukierki, nasze ulubione, moje i mojej kuzynki Ani, bo trufle to uwielbiamy obie. No i te galaretki w czekoladzie gorzkiej to też uwielbiamy. Mydło wzięłam, bo już mi się kończy.
Bardzo ładnie pachnie ten marakuja i guarana. Bardzo ładnie pachnie. Nie są takie wysuszone ręce, także sobie kupiłam. I tak jak mówię, kilka ogórków wzięłam tak na mizerię, żeby zrobić. Młode ziemniaki. Niestety nie są polskie, no ale bardzo mi się chce młodych ziemniaczków, więc kupiłam. To są jakieś włoskie albo hiszpańskie. I co ja tu jeszcze mam? I wzięłam jeszcze, tak jak mówiłam, pod udzie. To jest akurat polskie mięsko, pisze Polska, miejsce chowu, bo to jest też bardzo ważne. Akurat w dobrej cenie było niecałe sześć złotych czy siedem, jakoś tak, więc wzięłam też. Także będę miała na obiad na, na kilka dni. No i to chyba wszystko. Teraz wam pokażę paragon. No i tu mam właśnie paragon, akurat tego nie widać. Zapłaciłam sto cztery złote osiemdziesiąt dziewięć groszy. I tu są te wszystkie promocje powbijane. Tak myślałam, że sto złotych zapłacę. Nie chcę być inaczej, niestety. Moja mama czasem się śmiała, tak płać i płacz. <laughs> Dobrze, no to tyle. Będę robić galaretkę, więc też Wam pokażę, jak robię galaretkę z owocami. Mam puszkę brzoskwiń, mam banany, mam truskawki i jeszcze mam pomarańcze, które są kwaśne niestety, <laughs> więc na galaretki się nadają i muszę je po prostu pobierać i też pokroić i, i dodać do galaretki. A ja tak od, właściwie od maja już robię galaretki, jak jest tylko ciepło, już się zaczyna robić i tak aż do września, dopóki jest ciepło, to robię właśnie galaretki cały czas. U mnie cały czas w lodówce będą <laughs> dyżurować. To tyle na razie, później jeszcze się do Was odezwę. Ja już się przebrałam. Muszę Wam powiedzieć, że to jest szkoła mojej mamy też. Zawsze było tak, że to, co masz do chodzenia, to do chodzenia, a to, co masz po domu, to po domu. I ja tak jestem nauczona i od lat już tak mam, że po prostu od, no od, odkąd pamiętam właściwie. To mama mnie uczyła i tak miałam e, rzeczy do chodzenia na zewnątrz i do chodzenia po domu. I ja sobie nie wyobrażam na przykład, nie wiem, coś gotować i w tych samych ciuchach stać przy kuchence to, co byłam na przykład w pracy. Nie wyobrażam sobie po prostu tego. Zawsze mnie to dziwi, że kobiety, nie wiem, stoją i na przykład w tych samych ubraniu, co była w pracy i stoi i gotuje obiad. Ja po prostu jestem tak nauczona i muszę Wam się pochwalić, że kupiłam sobie fajną torebeczkę w Ciuchlandzie, bo byłam z moją kuzynką Anią w Oławie. Tam jest taki fajny ciuchland, bardzo ładna. Ma kieszonkę z tyłu, bo dla mnie <laughs> to nie jest torebka, jak nie ma kiesz- tej kieszonki, bo tutaj chowam zawsze klucze od domu. W środku ma tak samo różne przegródki. Jest ładnie wykonana i tak jak mówię, prawie nie noszona. Tu ma też kieszonkę na zameczek, taką dosyć głęboką. Tu ma takie dwie kieszonki, a tu ma zapinaną i bardzo fajna. No jest zapinana na zamek. Zapłaciłam za nią dwadzieścia trzy złote, bo kosztowała dwadzieścia siedem, a tam był jakiś tam, nie wiem, dziesięć procent dopustu czy coś takiego, bo to zależy od jakiego dnia było. Także bardzo się ucieszyłam, bo już inne mi się tak poprzecierały, niektóre to już do wyrzucenia pójdą, a ta jest bardzo fajna, taka beżowa. To myślę, że Na lato będzie jak znalazł. Bardzo mi się spodobała i Ania też mówi, że bardzo fajna. Także ja się biorę teraz za pochowanie tych moich produktów do lodówki, do zamrażarki, tam gdzie trzeba, i przygotuję właśnie galaretkę. Galaretkę będziemy razem robić, przygotowywać owoce i tak dalej. Aha, mój ręcznik tu leży. <laughs> No bo on zawsze jak jest mokry, to później go kładę, żeby wysechł. Także za chwilkę będziemy szykować galaretkę, bo tak mi się chce, że ojejciu. <laughs> Tak chowam produkty do lodówki i tak się zastanawiam, czy kiedyś też tak mieliście, że zapakowaliście do zamrażarki całe opakowanie, a później chcieliście wyjąć tylko trochę i się nie dało. Ja tak miałam już. Kiedyś tak zamroziłam piersi z kurczaka, ale to było na samym początku chyba, tak, to, to w ogóle <laughs> bardzo, bardzo dawno. Także ja to wkładam na razie do lodówki, a później biorę sobie wszystko do woreczków, po dwie, po trzy sztuki i opisuję z datą, tak żebym ja po prostu wiedziała, z czego jest, ile i kiedy to kupiłam. Bo zawsze staram się robić tak, że jak robię obiad i wyszukuję coś z zamrażarki, jakieś mięsko, no to patrzę, który jest termin, także kiedy to kupiłam i te wcześniej kupione po prostu zużywam w zamrażarce, też nie może wieki leżeć. To musi być wykorzystane i musi być rotacja. Także to na razie do lodówki wkładam. Ja galaretki robię w takich pucharkach. Niestety mam tylko pięć, bo jeden mi po prostu przy myciu odleciała ta nóżka. Nie uderzałam, nie zawsze ostrożnie się z nimi obchodzę. Te pucharki akurat dostałam od mojej przyjaciółki Niny. Cóż ja tu mam? W szafce dojrzałam puszkę brzoskwiń. Jak są na promocjach, to też kupuję. Bo wiecie, to jeść nie prosi. Ma długi termin przydatności. trzydziesty pierwszego grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ma długi termin przydatności, więc ja kupuję wtedy, kiedy jest promocja. Później używam wtedy, kiedy będę ją potrzebować. Bardzo bym chciała, żeby to były greckie brzoskwinie, bo są najlepsze. Zaraz zobaczymy. Niestety nie piszę. W każdym razie muszę je otworzyć, odsączyć. Tu jest akurat dużo tych brzoskwiń, bo to jest duża puszka. Po odsączeniu jest aż pół kilo tych brzoskwiń, więc ja chyba muszę podzielić na dwa razy i nie będę odlewać wszystkiego tego syropu, tylko po prostu syrop zostanie z częścią brzoskwiń, bo to będzie za dużo, żeby z pół kilo <laughs> zrobić. No i cóż jeszcze, tak jak mówiłam, mam jeszcze banany, pomarańcze i truskawki i to wszystko. Najpierw puszkę oczywiście muszę umyć. Ona była kupiona w sklepie, później stała u mnie. Trzeba umyć puszkę. Trzeba umyć za każdym razem, czy puszkę, czy słoik, cokolwiek, co możemy umyć ze sklepu, musimy umyć. Czytałam kiedyś o takiej rodzinie, która zatruła się szczurzymi odchodami. No, tak jak właśnie czasami bywa, wzięli puszkę, otworzyli, dotk- gdzieś tam dotknęli na wieczku i po prostu później robiąc kolację jakoś i ich smarując chleb, czy nie dotykając chleb, po prostu przeniosło się to na, na inne, na inne rzeczy, właśnie na chleb i tak jak zjedli, to później się bardzo rozchorowali. Więc trzeba myć. <laughs> Ja zaraz umyję.
Pamiętajmy też o tym, żeby po umyciu puszki umyć też ręce, bo przecież dotykaliśmy tę puszkę, jak była jeszcze nieumyta, więc trzeba umyć też rączki, żeby na rączkach coś nie zostało. Trzeba po prostu myć rączki, ja często myję. Dobrze, że ma otwieracz. Nie. Mm. I teraz muszę je odsączyć, oczywiście nie wszystkie, ale póki co najpierw się zajmę galaretką. Co my tu potrzebujemy? Tylko gorącej wody, nic więcej. Włączyłam czajnik, bo ja robię z dwóch galaretek. Ogólnie tu na jedną galaretkę jest pół litra wody, ale ja robię tak, że robię tą galaretkę trochę taką gęściejszą. Robię ją z osiemset mililitrów wody. Tu już wlałam wodę, gorącą mam i teraz będę galaretkę rozpuszczać. Druga. Galaretka jest taka niebieska. <laughs> Także rozpuszczam ją. Mieszam, żeby się rozpuściła. I teraz włożę ją do, do zlewu kąpieli zimnej, żeby się wystygła. Teraz włożę ją do zlewu i w kąpieli zimnej się wystudzi. Później włożę do lodówki. I niech stygnie. Tu mam pokrojoną pomarańczę jedną. Teraz ubieram drugą. Zawsze dostaję ślinotoku, jak <laughs> obieram pomarańcze. Tak samo cytrynę, jak ubiera, to też. Skórki już nie mam, ale trzeba się pozbyć błonek.
Pamiętam takie czasy, jak moja mama, to były lata siedemdziesiąte, jeszcze wtedy wszystko było w sklepach, to całe kartony, tak zimą, zimową porą, przed świętami, całe kartony przynosiła do domu, całe kartony pomarańczy. Wtedy to był rarytas. Teraz są na okrągło, czy zima, czy lato, a wtedy to był rarytas, to, był, to były delicje. <laughs> Pamiętam, że kiedyś zapadłam jakąś taką dziwną śpiączkę, lekarze nie wiedzieli, co mi jest. I to było lato. I tutaj jeszcze naprzeciwko nie było tego dużego bloku, tylko była łąka. I mama mnie wynosiła na rękach. To już chodziłam wtedy do podstawówki, nie pamiętam, w której to klasie było. Piątej, szóstej, nie, w piątej to już, chyba w piątej to już tu, jak przyjechaliśmy się, przeprowadziliśmy, to tu już chodziłam do piątej. To mogła być jakaś szósta, siódma klasa. Mama mnie brała, brała koc i <laughs> wynosiła mnie na podwórko i tam sobie leżałam i spałam, cały czas spałam. Miałam jakąś taką dziwną śpiączkę i mama właśnie kupowała brzoskwinie. I te brzoskwinie to były takie, że po prostu mm, ach, niesamowite były. I mama mnie tak karmiła i mówiła, no jedz. I ja tak może dwa razy ugryzłam tą brzoskwinię i tak i znowu spałam. Nie, i na okrągło spałam. Mama, mama znowu mnie szturcha, Basia, no jedz. No to coś tam ugryzłam znowu, także nie pamiętam przez jaki okres to było. Czy to było długo, czy krótko, nie pamiętam. Taką miałam dziw-, dziwną właśnie śpiączkę, bo nie wyszłam z tego jakoś, ale lekarze nie wiedzieli w ogóle, co mi jest. Także pamiętam te brzoskwinie, ten smak tych brzoskwiń pamiętam. Były takie soczyste, sok po, po rękach ciekł. Pomarańczki też są soczyste, no ale są takie mówię kwaskowe bardziej. Niestety. <laughs> Ale galaretce się zje. Jedną rzecz mamy zrobioną. I teraz zaczynam od brzoskwini, bo one idą na sam dół. Najpierw je pokroję na takie plasterki i układam tutaj po dwa. I układam w pucharkach. Te końcówki zawsze zostawiam, a później je dokładam tam, gdzie brakuje.
I teraz pododaję te maluszki. A resztę zjem. Teraz będę kroić banana. Dlaczego ucinam początki i końce? Bo mogą być robaczki jakieś. Banana kroję w takie talarki, plasterki. Mniej więcej takie. Teraz wkładamy w ten sposób dookoła. Nie wiem, czy tu nie za dużo dałam, zobaczymy, <laughs> czy mi starczy na tyle.
Zapomniałabym o truskawkach, ale truskawki pójdą na wierzch. Chyba dojrzały jeszcze bardziej i są słodkie pomarańcze. I teraz truskaweczki. I na sam wierzch.
A te już sobie zjem polskie. Smak i zapach od razu wyczuć. Deska i nóż idą do mycia i czekam na galaretkę. Będzie taka, taka już prawie zastygająca, więc wtedy będę mogła wylewać i wtedy owoce nie podnoszą się, nie podchodzą do góry. Przynajmniej ja mam taki patent. Moja mama tak robiła, więc <laughs> ja tak samo robię. Dobrze, to ja się biorę za mycie i teraz będę zalewać owoce. Po łyżce, tak żeby owoce nie wypływały.
Teraz dolewam tam, gdzie brakuje. Niestety truskawka gdzieniegdzie się podniosła, ale to nie szkodzi.
I teraz lądują galaretki do lodówki. A ja się rozmazałam oczywiście. <laughs> Oglądałam swoją K-dramę i tak się wzruszyłam <laughs> trochę. To tyle na dziś, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba taki filmik, taki luźny vlog i <laughs> robienie galaretki. To wszystko na dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia, miłej niedzieli. Do miłego. Pa!